Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas mówi z Dadas Trading Room Discord server, na którym to właśnie serwerze codziennie streamuję na żywo i można mnie tam zobaczyć. Oczywiście nie mnie osobiście, tylko <laughs> mój ekran i można zobaczyć, jakie pomiary robię i co tutaj, prawda, wymyślam, jak traduję. No i codziennie staram się tradować DAX 30, szukam jednego, dwóch trade'ów, w zależności od tego, jak rynek da i jak to wyjdzie. Oczywiście w godzinach, w których jestem dostępny i przy monitorze. Czyli tak, te białe linie tutaj to one wyznaczają dzień, a ta żółta linia to mniej więcej taka pora, kiedy staram się być w robocie i patrzeć już na ekran. No i dzisiaj właśnie tutaj znalazłem sobie taką okazję. Może inaczej troszeczkę ten rynek odmierzałem, bo będąc w tamtej sytuacji odmierzałem ten rynek stąd, czyli po prostu patrzałem na ostatni zasięg wzrostowy, a tutaj zasięg wzrostowy no to był dosyć jasny, bo tam u góry zrobił się tak zwany opór, tak, i nawet był podwójny szczyt, więc można było dzisiaj tutaj ewentualnie, no gdybym był wcześniej, prawda, gdybym patrzył na ten rynek może właśnie zanim ta akcja się tutaj wydarzyła, no to byłaby okazja do lepszego shorta. Natomiast no niestety tutaj rynek już kontynuował. No i mamy kolejne sygnały. Tutaj był kolejny sygnał, który tak nawet mocno, mocno się tutaj, znaczy sygnał, tego sygnału jeszcze nie było, ale tutaj był ten mały sygnał i on tutaj był mocno obroniony, więc taki pomiar zrobiłem i tutaj właśnie z tego pomiaru miał być take profit mniej więcej w tym miejscu. To ładnie pasuje. No i tak cena ładnie zaczęła tutaj na M15 spadać i po prostu ja tutaj zamknąłem pozycję pod sam koniec, dosłownie w ostatnich sekundach, mniej więcej w ostatnich sekundach przed zamknięciem tej M15. No i tyle. No i czy wiedziałem, czy cena pójdzie dalej, czy nie, to akurat nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, że w tym momencie już myślałbym o trailing stopie, przesuwaniu trailing stopa na jakiś profit, prawda? No i jak widzimy, gdybym tutaj nie zamknął, to na pewno ten trailing stop zaliczył, a cena potem no troszeczkę jej zajęło, bo to jest 45, znaczy 30, ponad 30 minut szła do góry, czy z powrotem zretestowała, a potem zaczęła spadać dalej, prawda?
No jak już potem spadła, no to już rzeczywiście osiągnęła ten poziom i potem nawet niżej spadła. Mniej więcej odbiła się, nawet tutaj bardzo ładnie widać, że cena odbiła się, nawet nie trzeba było robić innych pomiarów, tylko no tutaj troszeczkę wyszła dołem, ale wróciła się, prawda? Idealnie się odbiła. I stąd też ten tutaj long, bo ten long był zmierzony w ten sposób. A widzicie, no bo to się kurde kliknęło. No mało istotne. Ten long był zmierzony w ten sposób i tutaj była no, price action wyraźna, że rynek się odbija i chce iść do góry. No liczyłem na, no tak dosyć sporo, prawda? No bo jakbyśmy tutaj popatrzyli sobie właśnie na ten kontekst, czyli cały ten rynek, cały ten rynek jako rynek, jako ten impuls spadkowy, no to tutaj mamy ewentualnie potencjalnie do następnych spadków tutaj, no to spokojnie mamy troszeczkę miejsca, więc to mi się wydawało, że, znaczy powiem tak, to nie jest kwestia wiary, czy ja wierzę w to, czy nie, tylko po prostu taka potencjalna możliwość, no i tyle na ten temat. No i widzimy, że dlaczego tutaj zamknąłem? No, z dwóch powodów. Zamknąłem, bo cena, jak widzimy tutaj, zaczęła się cofać. To był pierwszy powód, a drugi powód, że już nie miałem czasu czekać, bo to już minęło pół godziny. A ja też musiałem pójść coś innego zrobić, więc postanowiłem wyjść z tej sytuacji, no bo nie wiedziałem, kiedy wrócę. A jakbym wrócił za późno, no to mógłbym się tutaj, że tak powiem, zostać z niczym, prawda? Bo bym musiał na stracie zamykać. No więc wolałem to zainkasować. Natomiast widzimy, że rynek się tutaj lekko tylko cofnął do góry, mniej więcej na poziom tej tutaj linii Dadas Mighty Resistance, prawda? I tutaj potem się odbił w dół. Natomiast no tutaj już tradingu nie było, bo tu by trzeba było na świecę impulsową, no ale już to jest za późno, bo już nie ta pora, prawda? No i tyle na ten temat dzisiaj. Znowuż taki dzień znowuż pozytywny do przodu, małymi lotami, spokojnie, bez nerwów. I no chyba o to chodzi, prawda, że czasami może trzeba się, że tak powiem, przycisnąć i nadrobić więcej, a potem trzeba sobie troszeczkę odpocząć i potradować na luzie. Oczywiście, żeby nie wypaść z sprawy. <laughs> No i tyle na ten temat. Zresztą też widzimy, że tu się, jak teraz ostatnio zmieniłem tutaj, żeby widzieć M30, no bo M15 widzę tutaj, no to Tam trzeba popatrzeć na coś, na co się nie patrzy bezpośrednio, prawda? Na tych mini chartsach. I no widzimy, że tutaj od tej magicznej średniej wszystko się pięknie odbiło. Więc można było ewentualnie po tej pierwszej M30, czyli jakie jest odbicie, czyli tu mamy do góry, no to praktycznie dwie M30, tutaj M15 to będzie ta, czyli to tak naprawdę tutaj ta by wyznaczyła nam dobry poziom. No i rzeczywiście, że tutaj byłby taki trade'ik, ale no w taki trade wejść to raczej nie ma szans. No bo tu trzeba by było patrzeć na M1, to by nie dało rady. Myślę, że to by trzeba było, kurde, na jakimś tikowym, a też nie wiadomo. <clears throat> No ale dla skalperów to kto wie. Tak? Dobra, no to wszystko na ten temat dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie do mojego YouTube'a. Wszystkie filmy, które nakręcam, postuję na YouTubie, na DadasTrading Room Discord serwerze, na moich trzech wątkach na Forex Factory i na Patreonie oczywiście też. Więc serdecznie zapraszam do oglądania moich filmów, może komuś pomogę w ten sposób. Oczywiście możecie też zostać moimi patronami lub bezpośrednio przez PayPala mnie wspierać i wtedy otrzymacie rolę VIP-owską na moim Dadas Trading Room Discord serwerze i za tym będzie szło wiele korzyści, chociażby no, oczywiście w zależności od tego, na jakim poziomie kwotowym zostaniecie moim patronem i jak długo ze mną będziecie się trzymać, no to oczywiście wtedy będziecie mogli otrzymać ode mnie i poszczególne składniki całego systemu, a nawet cały system, a także pomoc w wskaźnikach, w programowaniu oraz wiele, wiele innych ciekawych właśnie możliwości. Serdecznie zapraszam i trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Cześć.